Siema, siema.
Powiedz coś po niemiecku, tu kurde widzicie. Witajcie w kolejnym odcinku.
Ja, hier sieht man einen Konvoi und wir reparieren jetzt Konvoi.
O.
Wir müssen den von hinten nach oben machen und dann wird alles super.
Także widzicie, przyje, tak moje filmy zrobiły się tak sławne, że przyjechała delegacja z Niemiec, prosto z fabryki Claas.
Tak jest.
No tak jest, już się nam nauczył po polsku coś mówić, także będziemy teraz prosto z serwisu przysłali człowieka, który powie co, jak rozebrać się.
<laughs> No.
Tak e, <laughs> całkiem serio, to jest brat Filipa. Filip pojechał, o tu możecie zobaczyć, co Filip zrobił, zostawił traktor, no bo będziemy zdejmować tą całą tyłek, to jest kuzyn Filipa, to już mówiłem.
Tak.
E, I co?
No i będzie.
Jeszcze, no i to będziemy ten cały tył wyjmować, żeby wyjąć tę ten całą podłogę podsiewacza. A chciałbym wam teraz już bardzo serdecznie podziękować, bo bardzo duży odzew był w sprawie tego kombajnu, co jak zrobić, także już mniej więcej wiem, co jak tutaj on będzie przebywało. Traktor już czeka z turem, także powoli, powoli będziemy się brali za to, za ten cały demontaż tego całego tutaj tyłu razem z szarpakiem do słomy. Tu to by było fajnie wyspawać, ale to może w przyszłym roku, na ten rok musi to wystarczyć. Ten rok, żeby tylko był sprawny mechanicznie, a w przyszłym roku może jakieś tam poprawki, żeby on wyglądał. Także po, pomódl się jeszcze coś po niemiecku, coś powiedz.
Ja, wir werden das dann irgendwann reparieren, ne? Und dann wird alles perfekt. Alles wird funktionieren. Wir machen von hinten auf. So, bam, bam, zack, zack. Und wird gut.
Ja, und super.
<laughs> Und super.
<laughs> Pozdrawiamy Niemców. <laughs> Dobra, targamy to, nie? Dobra, naj, moim zdaniem najlepsza kamera. Bez ten kamera lagen. Czekaj, wiadro. O, ja pierdolę. Płaska trzynastka. Weź trzynastkę.
Yep.
I wykręcamy.
Z tyłu tak trzymać zawsze, czy?
Jo, weź wejdź do środka i te wszystkie nakrętki, te śruby też. O tu. Tutaj, tak? Idzie?
Ten u góry teraz ja? No, czy nie? A, już jest, ja?
Czekaj. Jo, weź ją wyczekaj.
Ja, mam.
O. Teraz tu wyżej.
Wyżej?
Widzisz?
E, jeszcze raz rób. Nie, nie widzę.
Tu masz. Tu, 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 tu.
Ten? Ja trzymam.
O, dobra, weź ją wytargaj.
I nie idzie.
Nie idzie? Dlaczego?
Się trzyma.
Dobra. O.
A czekaj, jakby tak zrobił.
Ja.
A, bo... Uważaj.
Oj.
O kuźwa, gdzie ono jest?
Coś nie wiem.
Tu jest.
Masz?
Jo. Czekaj, to jest luz? A to co jeszcze tutaj trzyma? Czekaj.
E, tutaj są jeszcze trzy. I tu ten jeden.
E, nie, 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 to już ten. To już wszystko. A, bo tutaj to jest to. To wszystko już wyjedzie wek, nie?
Mhm.
A, czekaj.
Daj. Nie, że ten absent by był, nie?
Ja. A to jest... To jest, to jest.
A, no ja troszkę ten nie wyszło.
O, dobra. Teraz tak. Basti. Tutaj to.
Ja, masz.
O.
A, teraz te, ja?
Ja. O kurde. Chodź do góry, idziemy. Kurde, co jest z drugiej strony?
Tam u góry też jest przekręcone, ja?
Haj. Co?
U, u góry też jest przekręcone, ja?
Jo, a jak to się wchodzi do góry?
A tutaj może, co? Tym czerwonym? Cak, cak?
A tu nie ma drabiny?
Co?
Nie ma drabiny?
Chyba nie.
Gówno, tutaj nie ma ten. E, jo, są śruby, ale nie ma...
Tam nie ma śrub?
O kurde. Uuu. A weź ten podnieś tak dupę.
Do góry, ja?
Jo.
Czekaj.
Próbuj.
Ja, poczekaj, poczekaj. Eine Sekunde. Dobra, ja robię, ja?
No. Idzie? Nie idzie, co?
Czekaj, czekaj. Nie, nie idzie.
Oła! A! A, ciepłe.
Kurczę.
Ty, jak ja bym to teraz tutaj ten. Może weźmiemy teraz pas i tu zahaczymy i to zdejmiemy.
A? Ale z traktorem czy bez?
Traktorem tutaj pas weźmiemy to i tak cak do góry, nie?
Ja, ja, ja. A, no, no, no.
Ja musiał się tak tu ustawić i wtedy to zdejmiemy.
Ja, Bayer.
No. Op.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
A! I dzięki serwisowi z Klasa udało nam się rozkręcić całą dupę.
Nie, to wystarczy tak, wiesz?
Ja?
No.
Mam ci coś pokiwać, czy dasz radę?
No dam radę.
Dobra.
O. Mam ustawione teraz dwa pasy.
Ju.
Ciach. I dźwigam do góry.
I będzie Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger, który ma...
No bajer, bajer.
Który ma fünfundzwanzig lat, jo?
fünfundzwanzig.
I zobacz, teraz tak my to zrobimy.
Ja.
O.
C.
Tak.
O. I przyjdzie.
Boom, jest.
Jest.
Teraz to tak, tak. To jest meine Liebe Arnold Schwarzenegger. Trzymaj ten. To, to, to.
Ten tutaj?
Ja.
Aha, tak, pas, zack. Klik, klik, klik.
Ja.
I będzie bajer.
Dobra, jeszcze tu. Ach.
Ja?
Nie?
A, a podwójny to
Tata!
Double penetration.
Jest.
Tata!
Zwei Schwanz unter eine Arschloch.
Tata! Tata!
No!
Ja już dłu- długi czas nie byłem w tym Ursusie, no i zauważyłem, że to, co tu kiedyś przyczepiłeś, już tego nie ma.
No.
A dwa robisz, nie? Dwa paski.
Jo.
A, ja, ja. Bajer.
Bajer, nie?
No.
Teraz tak. Tutaj za to i za to. O, zajebiście. Jest tam?
Ja mam.
Dobra. Daj tutaj tego szwanca.
Na dół, nie? Całkiem?
Daj mi tu, daj tu przynajmniej.
A, tutaj do ciebie.
O, tak. Teraz do góry. O, tu. I tego szwanca tutaj.
No, i tam przyczepa, ja, cak, cak.
I zobacz, to tu, o, tak. I zobacz.
To się trzyma, ja?
No.
Bajer. To jest bajer.
To tak.
Tata! A pamiętasz, jak ja ci kiedyś podawałem worki z nawozem?
Jo. To idzie bek?
Ja.
Czekaj. Ale weź wyjdź. Weź wyjdź, jo.
Mam coś poruszać? Kazik, mam poruszać albo coś, żeby tak lekko było?
Nie, czekaj. O!
O, jest. Czekaj, to jedna śruba jest?
Jo, myślę, ja ten odjadę z tym?
Ja.
Jak?
Bajer. Dobrze jest.
Co, żono?
Cześć.
Cześć.
A ty nie jedziesz z twoim tatą?
No jadę.
Do który?
Cześć.
No za, nie wiem, pół godziny. Pół godziny.
A na którą to masz
Ale przed dwunastą, czy na, po dwunastej.
A.
No. Uuu.
Ciepło się zrobiło znowu.
Parno, no.
Ja pierniczę. Co? Spakowane?
Kolejny etap zrobiony, teraz trzeba to wszystko wydostać, to ustawić gdziekolwiek i rozbieramy dalej, nie?
Jeszcze wziąć. Daj, pakuj. No i a wiesz co?
Tak, tak.
Siłą B V G wszystko da radę.
B V G wszystko i damy radę.
Ty, możesz też pozdrowić kogoś w B V G. Po niemiecku byś pozdrów, powiedz, żeby oglądali.
Ich, äh, ich grüße meine Mitarbeiter aus B W Britz und äh, ich hoffe, ihr guckt euch mal das Video an
Und alles, alles Guten.
und ihr könnt, ihr könnt lachen, äh, gucken, lernen, alles. Ne?
Ja, schön.
Ja, sehr gut. <laughs>
Robimy dalej. Trochę zostało już tu rozebrane tego kombajnu. O, tu jeden ten podsiewacz już wyjęty, ta blacha. I ta tu jest dość w opłakanym stanie, jest do wymiany. Ale gorszy jest ten dolna, ta podłoga podsiewacza, tu to by jeszcze może i uratował. Ale jest jeszcze większy problem. Pokażę wam jaki. Tutaj próbowałem cokolwiek zrobić, ale... O. Bo zaraz pokażę. O, tu jest takie coś. A tam jest takie coś, widzicie? Tam w tym miejscu. Albo wam, o, pokażę wskaźnikiem. Chyba zdechną. Masakra. Z osami. Póki co tam nic nie ma. O, i jak tutaj to wykręcić? Ale tutaj, o, tutaj trzeba włożyć rękę. Jedna osoba musi przytrzymać klucz, a drugą od strony. Z drugiej strony trzeba tu... Pachnie jak plak, znaczy plak, no jak bardziej jak od jakiś odrdzewiacz. O. O, widzicie? Jak się zlatują będy? O. Już będzie po osach. Ja to zostawię na dzisiaj, bo nie będę tu ryzykował, bo już mnie dzisiaj jedna dziabła w powiekę. Tak więc jutro myślę, że z rana tutaj to zaatakuję. A dzisiaj to chyba będzie już wszystko. Ewentualnie co? Tutaj te pasy mogę przejrzeć. Ten tu pas jazdy muszę wymienić, ten od jazdy. Tylko jak go tu wymienić? O, zobaczcie, jak się to zlatują. Jednej. Niech tylko zlatują się. Ja tu im dam. No i także widzicie, nie jest, nie jest fajnie, ale ogólnie jest fajnie.
Jak widzieliście, przyjechał Filip z Robertem. Odkręciliśmy wszystkie elementy, które mogliśmy odkręcić. I najprawdopodobniej jest to już wszystko luźne. I teraz wystarczy to wyjąć. Z przodu już też wykręciłem wszystkie mocowania. No i próbujemy. Zakładam kamerę na głowę i będziemy próbować. Co to zrobi? O! Kurde, jest tak ciasno. A Jezus, jo. Jak to pociągnąć tu? O Jezus, kocham to. To jest luźne. Tylko teraz tak, to jest tu. Kurde, gówno. To jest tam przykręcone jeszcze. To jest tył. To jest przód. O. To jest to. A to jest to. To jest tutaj jeszcze skręcone. Gówno, jeszcze tego nie odkręcę. To bym musiał tu i tu chyba odkręcić jeszcze. Bo inaczej tego nie wywalę. Także tu jeszcze to odkręcę i wyjąć muszę. To chyba po, powinno dać radę to wyjąć. Kurde. W pizdu tego rozbierania. Najważniejsze, że już os nie ma. Ale wam powiem, jak rozkręcić, jak się już to rozkręci, to już będzie pół biedy, ale skręcanie myślę, że pójdzie dużo szybciej, bo już nie będzie zastanawiania się co i jak gdzie. Muszę pełno takich o tych małych gumek dokupy, dokupić, bo dużo tutaj brakuje ich. O, tu, ciach. Aj, podkładka uciekła. Teraz obracamy tym kołem. O! Dojdę tutaj. Będę musiał harać grzechotkę. A bo pomału tu jest grzechotka i trzynaście nasadka. Jest. O. Dobra. To może da radę. O, poszło. Teraz jeszcze druga strona. I mam nadzieję, że to wyjdzie. Narobiłem się jak dziki Rex, ale udało się. Wydostałem tą małpę. O, tak wygląda ten, ta podłoga podsiewacza. No nie wygląda to zbyt interesująco i imponująco. O, była tania tego. I właśnie tak to się prezentuje. Szału nie ma, dupy nie urywa. O kurde. I tak się zastanawiam, co teraz z tym zrobić.
Czy to regenerować, bo widziałem, że są y, podłogi z metra, ale nie wiem, na ile to jaka jest jakość. A teraz jeszcze jedno takie pytanie do was. E, jaką podłogę kupić? Czy są, bo z tą jakością jest różnie. I co by tutaj najlepiej byłoby zakupić? Ale jakby to wrzucił do piachu, dał nową podłogę z metra, bo ta rama chyba jest w porządku. W ramie dosłownie nic nie jest. Tylko tutaj zgrzewy rozwiercić, niby to fiurało. A wy jak byście zrobili? Dajcie znać. Ale się narobiłem też jak dziki Rex, bo chciałem wyjąć te sita całe wszystkie. A to trochę zbędna robota była, bo to jest suwane tam, ale co zrobić? Kto się pizdą urodził, kanarkiem nie zdechnie. No ja w tym przypadku byłem pizdą. I widzicie, narobiłem się jak dziki wół. Uff. Mam już dość na dzisiaj, także powoli będziemy kończyć z tej otchłani. Teraz trzeba szukać te dwa stoły i kolejny odcinek będzie chyba z demontażu chłodnicy i pompy wody. Także trzymajcie się, do następnego, cześć.